To mogło skończyć się inaczej. Dzięki innowacyjnej membranie nasz ochraniacz zapobiega przedostawaniu się cieczy i zabrudzeń w głąb materaca. Piorąc go w wysokiej temperaturze, skutecznie pozbywamy się plam i alergenów. Z wodoodpornym ochraniaczem na materac LaCama śniadania w łóżku to czysta przyjemność. Nasz ochraniacz jest cienki i elastyczny niczym prześcieradło. Dzięki wysokiej bandzie pasuje na materace nawet do trzydziestu centymetrów. Mocna gumka wszyta po obwodzie zapewnia stabilność również w niespokojne noce. Ochraniacz LaCama działa jak nasza skóra. Jest paroprzepuszczalny, wodoodporny i zapewnia odpowiednią cyrkulację powietrza, a jego trójwarstwowa konstrukcja zapewnia długotrwałe użytkowanie.